Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku wakacyjnej edycji programu Dialog, czyli rozmowy o historii. Program, w którym wspólnie z prezydentem Głogowa Rafaelem Rokaszewiczem opowiadamy o historii głogowskich zabytków. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A dziś jesteśmy w zamku Książąt Głogowskich, w zamku, który powstał w XIII wieku, ale oczywiście wyglądał wtedy zupełnie inaczej.
Dokładnie tak. Zamek, który powstał w XIII wieku z inicjatywy Konrada I, księcia głogowskiego, jako siedziba nowo tworzonego księstwa, miejsce godne księcia księstwa głogowskiego. Zamek wówczas był zamkiem drewnianym, otoczonym palisadą, otoczony fosą, ale posiadał pewne elementy murowane, jak chociażby wieża, która jest najstarszym elementem ocalałym do dziś. Wieża, przypomnijmy z nazwy Głodowa.
A do tej nazwy jeszcze za chwilę przejdziemy, ale jeszcze moment o lokalizacji zamku, no bo pierwotnie fortyfikacje Głogowa były po stronie drugiej Odry, po drugiej stronie Odry, tam gdzie gród. Dlaczego w tym miejscu? Dlaczego nagle książę buduje zamek na lewym brzegu rzeki?
Bo na lewym brzegu rzeki ulokował także miasto. Miasto Głogów, nadał prawa miejskie w 1253 roku i tak naprawdę wybrał dla siebie też pewne tereny na wyłączność. Oprócz tych terenów wokół rynku, w pozostałej części nowolokowanego miasta, które podzielił na parcele i sprzedawał tutaj mieszczanom, którzy przyjeżdżali głównie z zachodu, zostawił dla siebie również część zachodnią i północną miasta. Tam lokował kościoły, klasztory, tam budował różnego rodzaju obiekty użyteczności publicznej, ale także zbudował tutaj chyba w najciekawszym, najbardziej dogodnym miejscu przy przeprawie przez Odrę, w miejscu w północno-zachodnim narożniku nowo powstałego miasta. Było to miejsce strategiczne, było to miejsce chyba najciekawsze, najwartościowsze w powstającym nowym Głogowie.
Tak, bo mniej więcej patrząc od zamku na lewo od obecnego mostu był bród. I o ten bród chodziło, obronę tego.
Tak. Tam był bród, przejście przez Odrę, ale wkrótce most.
Raczej nie most jeszcze wtedy.
Most w Głogowie powstał bardzo szybko, bo pierwsze wzmianki są już w XIV wieku, że był most drewniany. Zatem kto wie, co było przed tą wzmianką. Być może już jakieś elementy poprawiające komunikację z jednej części Głogowa na drugą, bo przecież Ostrów Tumski też był zasiedlony, też był użytkowany przez mieszkańców, zatem żeby ta komunikacja na co dzień się odbywała, bardzo możliwe, że most powstał szybciej niż te pierwsze wzmianki.
No i ten drewniany zamek, on spłonął. Czy niedługo po powstaniu, z tego co...
Ten zamek drewniany, on szybko przestał przede wszystkim powodować taki komfort dla księcia, dla dworu, bo przecież to wszystko się rozrastało, cała administracja, księstwo rosło w siłę, miasto przynosiło zyski, trzeba było mieć godną siedzibę.
Mhm.
I nie od razu, ale systematycznie, krok po kroku zabudowywano poszczególne części i skrzydła Głogowskiego Zamku. Oczywiście przez cały ten pierwszy okres kilku stuleci cały czas był to obiekt budowany czy przebudowywany jako obiekt też warownia, czyli miejsce obrony, miejsce, w którym można było się bronić, miejsce stacjonowania w razie czego wojska. Później dopiero, w późniejszych czasach przybrał rolę takiej rezydencji, gdzie przebudowywano go już w formie pałacowej, gdzie tutaj swoje siedziby mieli chociażby królewscy starostowie, zarządcy prowincji śląskiej.
Do tego późniejszego okresu jeszcze za chwilę dojdziemy, ale zrobimy pewien krok w tył i porozmawiamy o tej wieży właśnie, bo ona jest najstarszym elementem. Początkowo, jak rozumiem, jedyny ceglany element, nie z drewna.
Tak.
Dlaczego Głodowa?
Głodowa z nazwy, wprost od głodu. Wieża, oprócz tej części obronnej, oprócz części obserwacyjnej, posiadała ważną funkcję, jaką było więzienie. I to więzienie było w różnym czasie różnie wykorzystywane. Myślę, że najsłynniejszy okres, w którym również z tych wydarzeń również nazwa powstała, to okres rządów księcia Jana Szalonego, Jana II Żagańskiego, który do tej wieży wtrącił rajców miejskich i ich po prostu zagłodził.
Mhm.
Śmierć przez zagłodzenie w czasach średniowiecza to była jedna z łagodniejszych tortur, bo przecież chociażby czytując czy obserwując narzędzia wymiaru sprawiedliwości z okresu średniowiecza, możemy poznać to bestialstwo. Szybka śmierć to był komfort, bo przecież ludzi czasami torturowano. W tym przypadku naszym głogowskim i wieży, i więzienia po prostu skazywano na śmierć głodową.
No, w tym kontekście przypomina mi się historia najwybitniejszego księcia głogowskiego, Henryka III Głogowskiego, który przetrzymywał swojego przeciwnika politycznego w takiej skrzyni, w której nie mógł się ruszyć. Z dwoma otworami tylko.
Nawet nie tyle przeciwnika, co krewnego.
To też.
Oczywiście to był znany sposób, aby uwięzić, wymóc pewne ustępstwa w postaci uznania zwierzchnictwa, uznania terenów. No, osoba więziona przez Henryka w klatce, której nie mógł ani stać, ani siedzieć, w której to robactwo i wszelkie inne stworzenia trawiły jego ciało, działa się tutaj właśnie na Zamku Głogowskim.
Tak, no i udało się, wynegocjował Henryk wtedy te ustępstwa.
Zgadza się.
Dzisiaj ma ulicę w naszym mieście. To generalnie w czasach średniowiecza tolerancja, akceptacja dla przemocy w polityce była dużo większa.
Nie tylko w polityce, ale generalnie w wymiarze sprawiedliwości i w powodowaniu takiej karności wśród mieszkańców.
Zarządzanie strachem, można powiedzieć.
Tak jest.
No ale wracając już ściśle do zamku i do jego historii, z czasem został wpisany w mury miejskie, w jego fortyfikacje.
Tak naprawdę już od początku właśnie lokalizacja taka strategiczna zamku w północno-zachodnim narożniku była z założenia wpisaniem w system obronny murów miejskich. Tu zbiegały się mury od strony południowej i zamek wraz ze swoim kształtem był jednym z elementów obwarowań miejskich.
No, wzmacniał fortyfikację de facto.
Wzmacniał fortyfikacje do tego stopnia, że nawet w okolicach zamku część murów była tylko pojedyncza, w pozostałej części miasta mury były podwójne.
No właśnie, to chwilę porozmawiajmy o tych murach miejskich przy tej okazji, bo może w innym miejscu nie będzie do tego odpowiedniego kontekstu. Jeśli chodzi o ten Głogów średniowieczny, jak te mury wyglądały? To znaczy, kiedy Głogów uzyskał mury miejskie? Bo też trzeba pamiętać o tym, że dla takiego średniowiecznego miasta posiadanie murów miejskich też było symbolem rangi i pewnej samodzielności politycznej.
Było rangi. Z murami miejskimi jest cała filozofia, przede wszystkim obwarowania miejskie, pierwsze obwarowania miejskie, które powstały, to była palisada, czyli drewniane płoty, pewnie zaostrzone, z czasem otrzymały fosę. Później dopiero zaczęły być budowane mury, jak już rola gospodarcza miasta wzrastała, bo przecież wybudować mury tak ogromne na takiej przestrzeni to też ogromny wydatek. Wybudowanie to jedno, a później opiekowanie się tymi murami to drugie. Stąd poszczególne cechy, poszczególne grupy społeczne miały przypisane opieki nad poszczególnymi murami, basztami, bo te mury były także wsparte basztami. W murach miejskich były również bramy miejskie, przez które można było dostać się do miasta i z miasta, czyli brama Odrzańska, brama Brzostowska, brama Polska i brama Szpitalna. Z czasem one wychodziły na przedmieścia, które w późniejszych czasach powstawały, ale wracając do murów, w miarę rozwoju oręża, w miarę rozwoju zasięgu broni używanej do oblężania miast, mury wyposażono w drugi pas właśnie umocnień. Tym razem już przy tych murach powstały basteje, czyli takie miejsca, gdzie można było zainstalować armaty, które zwiększały zasięg na wobec którego nieprzyjaciel mógł podejść pod miasto, ale mury to nie tylko obrona przed wojnami, najeźdźcami. Mury na co dzień służyły po prostu do takiego bezpiecznego funkcjonowania mieszczan, mieszkańców, ochrony ich dobytku, a przecież handel to jedno z kluczowych zajęć mieszkańców w tamtych czasach.
Skoro mury, to i wojny. Skoro wojny, to i zniszczenia. Zamek, w którym dzisiaj jesteśmy, bardzo ucierpiał w okresie wojny trzydziestoletniej.
Tak, wojna trzydziestoletnia doprowadziła do spustoszenia generalnie miasta. Zniszczone zostały, czy też bardzo, bardzo złym stanie wojna trzydziestoletnia odniosła się z miastem, z ludnością. Były miasta w ogóle praktycznie wyludnione.
No i po wojnie trzydziestoletniej, na skutek między innymi też zniszczeń, ale i rozbudowy fortyfikacji już takich bardziej nowożytnych, to jest ten moment, kiedy to zamek stracił swoją funkcję obronną, o czym już wspomniałem, że stał się bardziej, można powiedzieć, pałacem, siedzibą.
Tak, siedzibą tutaj namiestnicy królewscy, którzy zarządzali częścią prowincji śląskiej, mieli swoje siedziby, czyli już nie funkcja obronna, a bardziej urzędy, bardziej instytucje, bardziej rezydencja niż ten zamek taki typowo obronny.
No i tutaj zdaje się był też Napoleon podczas wizyt w Głogowie, może liczby mnogiej.
Oj, tutaj był Napoleon, był Fryderyk II, także tutaj różnego rodzaju osobistości były goszczone. Nie zapominajmy, jeszcze wracając troszeczkę do historii, że Zygmunt Stary, zanim został królem Polski, był księciem głogowskim i bardzo pozytywnie przyczynił się do remontu, przebudowy, rozbudowy zamku, bo zastał go nieco zrujnowanego. Zatem te osobistości tutaj w jednej z najważniejszych budowli w mieście gościły. Napoleon był zresztą w tym miejscu 3 razy. Nocował tu, odpoczywał i jechał dalej na front, bądź z frontu. Ostatni jego pobyt to przecież klęska w przebraniu incognito, rozpoznany tutaj w mieście, przywieziony na zamek, ale mimo wszystko już nie w glorii i chwale, a wręcz z podkulonym ogonem po przegranych wojnach, bitwach.
Incognito, tak. Po wyprawie moskiewskiej.
Po wyprawie moskiewskiej wracał do swojego kraju.
Tak, z 1812. No więc właśnie, przechodząc już tak powoli do końca, do historii współczesnej zamku, niestety jak w całym naszym mieście ze zamkiem książąt głogowskich bardzo źle obeszła się II wojna światowa i późniejsze zniszczenia, późniejsza dewastacja.
Tak, zamek został bardzo mocno zniszczony i znów ta najstarsza budowla, wieża, najlepiej ocalała. Jest oczywiście troszeczkę przebudowana, szczególnie jej górna kondygnacja.
Przetrwała szczęśliwie do dzisiejszych czasów. Część zamku została bardzo mocno zniszczona, jak skrzydło południowe, i tak naprawdę już nie zostało odbudowane jak pierwotnie, a w zupełnie innym, nowoczesnym stylu. Obniżono to skrzydło. Zamysł był taki, aby wyeksponować tę najstarszą część, czyli wieżę. Stąd od strony południowej patrząc widzimy wieżę w całej okazałości, nie tylko jej górną kondygnację. Natomiast w tym pomieszczeniu, które powstało w miejscu dawnego skrzydła południowego, jest dzisiaj sala konferencyjna poświęcona czy też imienia Mieczysława Kaczkowskiego, pierwszego dyrektora muzeum, osoby, która bardzo przyczyniła się do budowy tego obiektu.
No i dzisiaj właśnie mamy tutaj muzeum, które służy współczesnym już bardzo mieszkańcom naszego miasta.
Tak, dziś mamy muzeum archeologiczno-historyczne. Oprócz muzeum mamy tutaj bardzo ważny ośrodek archeologiczny, czyli jednostkę naukową, ale zapraszamy do muzeum.
To prawda.
Są wystawy stałe, są wystawy czasowe, i sztuka współczesna, i historyczne wystawy. Naprawdę warto wybrać się do Głogowskiego Muzeum, zobaczyć zamek, ale także wystawy.
I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, w którym, jak widać, toczyliśmy nierówną walkę z wiatrem historii. Nie tylko w przenośni, ale również i dosłownie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, ale przed deszczem zdążyliśmy.
Tak jest.